Jesień to sezon na wrzosy, które możemy kupić już niemal w każdym dyskoncie za dziesięć piętnaście złotych, ale prawdziwy hit z internetu przed Wami. Pięciopak wrzosów z litrem perlitu i pięcioma litrami torfu ogrodniczego, bo wrzosy muszą rosnąć w kwaśnym podłożu, kosztuje całe czterdzieści pięć złotych. Czyli same wrzosy wchodzą po dziewięć złotych, czyli taniej niż w takim zwykłym sklepie. I jeszcze te wszystkie gratisy, które mamy w zestawie, plus zaoszczędzony czas, bo nie musimy jechać do sklepu, przebierać, stać w kolejce i wozić je z powrotem. Wrzosy przyjeżdżają same do nas. Normalnie, czy można chcieć coś jeszcze? Wrzosy są do wyboru, do koloru. Ja wybrałem trochę różowych, trochę czerwonych. Ja tutaj za bardzo różnicy nie widzę, ale pewno płeć piękna, która lepiej <laughs> potrafi odróżniać kolory, jest w stanie tutaj dostrzec, które są które. No i tutaj dla formalności jeszcze zrobimy małe pomiary, jakiej są wielkości, bo na pewno nie są takie super duże okazałe, ale takie super duże okazałych nie kupimy w przysłowiowej Biedronce za piętnaście złotych. I te tutaj mają piętnaście centymetrów. W momencie, tutaj chcę dokładnie oprzeć na ziemi, żeby mierzyć od zera. Zobaczcie, dziesięć ma, no ma dwadzieścia centymetrów, jeszcze tam troszeczkę, więc jest całkiem cacy. Posadzimy wrzosy na szybciucho, czyli mamy jakąś doniczkę po pomidorach. Na dół wsypałem perlit, bo wrzosy nie lubią wilgoci, więc jest ten perlit, żeby drena, drenażował tą, tą wilgoć. Zobaczcie, jakie piękne tutaj korzenie mam, jak tutaj jest gęściutko. No, myślę, że wrzosom się spodoba w ich nowym domku. Więc wsadzamy je w ziemię. Oczywiście potem dosypiemy tej ziemi więcej, <laughs> bo korzenie nie mogą wystawać. Na razie tak robimy na szybko. Tamte wrzosy kupiłem z firmy viahome kropka p l, a teraz mamy inne wrzosy, które kupiłem i one są z firmy Skimia. Jest to jakaś szkółka ogrodnicza, też jest z południa Polski, jak tamta poprzednia firma, konkretnie spod Bielska Białej. I tutaj same wrzosy już bez tych gratisów kosztują osiem złotych, ale uwaga, teraz na chwilę obecną, dziewiątego września, mają promocję i możemy kupić wrzosy po pięć złotych. Po pięć złotych, no to jeszcze lepiej, no bo się sezon kończy, ale jeśli mamy swój ogródek, chcemy sobie wysadzić, no to pora jest teraz idealna. Można wysadzać. Jeszcze tutaj porównam ich rozmiary. Tamte miały ponad dwadzieścia, te tutaj to są chyba czerwone. No to wiem, że one są malutkie, mają piętnaście, ale te różowe bez wątpienia są dużo większe. Może takim się wylosowały, mają trzydzieści centymetrów, może rosły bliżej ściany w tej szklarni. No ale jeśli przyłożymy te do tych, no to hmm, jak widać rozmiary mają podobne. Więc jeśli szukamy zestawu startowego z ziemią, no to via home kropka p l, a jak szukamy takich zwykłych tanio, no to firma Skimia.